Dzień za dniem, noc za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Witajcie drodzy uczniowie. Przed nami lekcja historii. Lekcja o naszej historii dzisiaj, o polskiej historii, o noblistach. Będzie na pewno ciekawie. Tę lekcję przygotował dla Was pan Szymon Wiśniewski i będzie to historia dla klas czwartych. Startujemy.
Dzień dobry, witam. Tak jak pan Łukasz zapowiedział, dzisiaj będziemy rozmawiali o polskiej historii, ale też będziemy rozmawiali o wielu postaciach, naukowcach, pisarzach, poetach, politykach. Nasza lekcja będzie dotyczyła Marii Skłodowskiej-Curie, ale nie tylko będziemy mówić o tej pierwszej naszej polskiej noblistce, ale będziemy mówić w ogóle o, o Nagrodzie Nobla i o naukowcach, osobach, które tą nagrodę otrzymały, więc zapraszam. Lekcja w szczególności dla klas czwartych, ale także starszych uczniów zapraszamy do posłuchania. Tradycyjnie na samym początku kilka słów o podstawie programowej. Otóż mam nadzieję, że w wyniku tej lekcji <clears throat> będziecie w stanie opowiedzieć właśnie historię Marii Skłodowskiej-Curie oraz będziecie w stanie chociażby wymienić kilku polskich noblistów. Nasza lekcja będzie składała się z kilku części. W pierwszej przypomnimy informacje dotyczące powstań narodowych w dziewiętnastym wieku. Przypomnimy postać Romualda Traugutta, czyli bohatera naszej poprzedniej lekcji. W drugiej części lekcji skupimy się właśnie na Marii Skłodowskiej-Curie, a trzecia część lekcji będą to postacie, ukażemy postacie polskich noblistów. Wiek dziewiętnasty to jest wiek w naszej historii przede wszystkim powstań narodowych. Na poprzedniej lekcji mówiliśmy o powstaniu listopadowym, a przede wszystkim skupiliśmy się na powstaniu styczniowym. Otóż było to powstanie, które wybuchło dwudziestego drugiego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Było to powstanie, które objęło swoim zasięgiem Przede wszystkim zabór rosyjski. Było to powstanie, gdzie nie funkcjonował legalny polski rząd, gdzie nie było legalnego polskiego wojska, wszystko miało charakter tajny, wszystko miało charakter podziemny, funkcjonował podziemny rząd, a walki miały charakter walk partyzanckich, to znaczy Polacy atakowali siły rosyjskie z ukrycia, z zaskoczenia, aby w ten sposób zadać jak największe straty właśnie wojskom rosyjskim. Na czele powstania stanął Romuald Traugutt. Był to dyktator powstania, polski polityk, żołnierz wojskowy, który stanął na czele powstania styczniowego i to on kierował zrywem z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego i sześćdziesiątego czwartego roku. Niestety Romuald Traugutt został aresztowany, został złapany i skazany przez Rosjan na karę śmierci. E, zginął jednak, e, mimo tego, że powstanie zakończyło się klęską, to zapisało się w naszej historii i ukształtowało kolejne pokolenia polskich patriotów. O tym również rozmawialiśmy na poprzedniej lekcji. Powstanie styczniowe e, zakończyło się klęską, e, co miało również swoje reperkusje w stosunku do polskiej ludności. Polacy byli zsyłani na Syberię, konfiskowano im majątki oraz poddawano rusyfikacji w zaborze rosyjskim, germanizacji w zaborze niemieckim. To wszystko <clears throat> spotkało Polaków, polskich patriotów. Utrudniona również była nauka. Polacy mieli problem z uczeniem się na uniwersytetach, ze zdobywaniem wiedzy, z poszerzaniem swoich, e, swojej, swoich wiadomości, swoich umiejętności i e, kwalifikacji. I właśnie w wieku dziewiętnastym w Europie, na świecie nastąpił rozwój nauki. Mówi się, że wiek dziewiętnasty jest to wiek właśnie nauki, wiek przemysłu, wiek rozwoju nowych technologii. I tutaj dla Was przygotowałem kilka takich informacji, kilka takich ciekawostek, co właśnie w dziewiętnastym wieku, pod koniec dziewiętnastego wieku ludzie wymyślili. Otóż jednym z prekursorów rozwoju nauki, rozwoju szczepionek, rozwoju medycyny był francuski uczony Ludwik Pasteur, który właśnie wymyślił między innymi szczepionki. Bardzo ważną postacią był Werner Siemens. Na pewno kojarzycie tą nazwę, jest to marka na przykład telefonów komórkowych czy innych właśnie urządzeń, a Werner Siemens był pierwszym, który zaprojektował elektryczny pociąg. Wiek dziewiętnasty to rozwój właśnie kolei, która zawitała między innymi na Kujawy i Pomorze. Wiek dziewiętnasty, końcówka tego wieku, to wiek rozwoju technologii motoryzacyjnej, to wiek rozwoju pierwszych, to początek rozwoju pierwszych samochodów. Tutaj widzicie na fotografii właśnie dwóch panów, którzy wymyślili pierwsze samochody. Mam na myśli tutaj Gottlieba Daimlera oraz Karla Benza. Nazwa Benz też powinna Wam gdzieś się kojarzyć. Na przykład mamy taką markę samochodów Mercedes-Benz.
No właśnie, to jest nazwisko jednego z pierwszych konstruktorów pojazdów i silników spalinowych. Tak samo kolejny konstruktor Rudolf Diesel. Diesel dzisiaj to jest nazwa, rodzaj paliwa do silnika. Tak samo są silniki właśnie diesla, czyli napędzane ropą naftową. Diesel właśnie to jest <clears throat> też konstruktor niemiecki. Więc jak widzicie, wiek dziewiętnasty był to wiek rozwoju wielu, wielu nauk, wielu nowych wynalazków. Mowa tutaj o kolei, mowa tutaj o samochodach, czy chociażby nawet przełom wieku dziewiętnastego i dwudziestego wieku to również pierwsze samoloty. Bracia Wright, którzy pierwsi e, <clears throat> przelecieli kawałek przestrzeni e, powietrznej. No i właśnie w tym wieku dziewiętnastym, na przełomie wieku dziewiętnastego i dwudziestego żyje również Alfred Nobel. Jest to szwedzki uczony, który wymyślił dynamit. Dzisiaj dynamit nam się kojarzy przede wszystkim z bronią, natomiast Alfred Nobel <clears throat> uważał, że ten dynamit to jest odkrycie, które zrewolucjonizuje przede wszystkim wydobycie węgla, wydobycie kamieni czy wyburzanie pewnych skał, dzięki czemu można łatwo wybudować drogę, linię kolejową czy też inne budynki. Niestety <clears throat> odkrycie Alfreda Nobla przede wszystkim zapisało się w historii wojskowości, w historii militarnej. To jest produkcja materiałów wybuchowych. I Alfred Nobel, jak wymyślił dynamit, no to zarobił, otrzymał ogromne pieniądze. Tak? Te wszystkie patenty, te wszystkie pozwolenia na produkcję dynamitu spowodowały, że Nobel bardzo mocno się wzbogacił. Pieniądze, które chciał w ten sposób, które w ten sposób zarobił, postanowił wydać na nagrody dla uczonych, dla osób, które wymyśliły coś nowego, które wniosły do nauki nowe odkrycie. W ten sposób powstała Nagroda Nobla, która jest przyznawana do dzisiaj. Co ciekawe, pierwsza Nagroda Nobla przyznana w tysiąc dziewięćset pierwszym roku. No i teraz wróćmy do naszej <clears throat> głównej bohaterki, czyli Marii Skłodowskiej-Curie. Otóż Maria Skłodowska-Curie pochodziła z polskiej rodziny, mieszkała właśnie w Warszawie i po e, tym, jak osiągnęła wiek dorosły, ukończyła szkołę, kształciła się na tajnych takich uniwersytetach, lotnych uniwersytetach, gdzie wykłady odbywały się w różnych miejscach, ponieważ było to zakazane. Rosjanie utrudniali w ten sposób Polakom zdobywanie wiedzy. Maria Curie Skłodowska osiągnęła pewien poziom edukacyjny, jej siostra również i to jej siostra pierwsza wyjechała za granicę. Po paru latach udało się siostrze ściągnąć Marię Skłodowską do Francji, do Paryża, gdzie kontynuowała naukę, gdzie kształciła się właśnie na kierunkach chemicznych i fizycznych. Tam Maria Curie Skłodowska poznała swojego przyszłego męża, czyli Piotra Curie.
Był to francuski uczony, francuski chemik, fizyk, który prowadził badania. Wspólnie z żoną w tysiąc dziewięćset trzecim roku odkryli dwa pierwiastki promieniotwórcze. Te pierwiastki mogły przyczynić się właśnie do leczenia choroby, do leczenia raka. Jeden z tych pierwiastków został nazwany na cześć Polski Polonem. Pamiętajcie, że wówczas Polski jeszcze nie było. Jest to rok tysiąc dziewięćset trzeci. Drugi z pierwiastków jest to pierwiastek nazwany rad. To jest odkrycie na skalę właśnie Nagrody Nobla i Maria Skłodowska-Curie i jej mąż Piotr Curie w tysiąc dziewięćset trzecim roku otrzymali Nagrodę Nobla właśnie w dziedzinie fizyki. Jest to pierwsza nagroda przyznana dla e, Polki, ale również jedna z pierwszych nagród, którą otrzymała kobieta. Kilka lat później już samodzielnie Maria Skłodowska-Curie, <clears throat> niestety po śmierci męża, otrzymuje kolejną Nagrodę Nobla. Jest to rok tysiąc dziewięćset jedenasty, tym razem jest to nagroda w dziedzinie chemii. Nieco wcześniej, kilka lat wcześniej, Maria Skłodowska zostaje pierwszą kobietą profesorem na Uniwersytecie w Sorbonie w Paryżu we Francji. To jest ogromne wyróżnienie. Żadna kobieta wcześniej przed nią takiego tytułu nie otrzymała. Tym bardziej trzeba tutaj podkreślić fakt, że Maria Skłodowska nie jest z pochodzenia francuską, tylko jest właśnie Polką. Więc tym bardziej jest to ogromne wyróżnienie dla kobiety i dla, i dla Polki. Co ciekawe, Maria Skłodowska-Curie była prekursorką wielu sukcesów, wielu, wiele razy przełamywała ówczesne tabu, które utrudniało życie kobietom i na przykład w tysiąc dziewięćset szesnastym roku Maria Skłodowska-Curie została jedną z pierwszych kobiet, która otrzymała prawo jazdy. Dokładnie, wówczas tak naprawdę technologia e, motoryzacyjna dopiero powstaje i Maria Skłodowska już jest jedną z pierwszych kobiet, która może legalnie kierować samochodem. Maria Skłodowska-Curie to również kobieta, która pomagała w czasie pierwszej wojny światowej, założyła mobilne karetki, mobilne samochody, które przyjeżdżały na front, które leczyły żołnierzy rannych. W ten sposób pomagała, że skonstruowała właśnie aparaty rentgena i prześwietlała zdjęcia, prześwietlała właśnie chorych, rannych żołnierzy. W ten sposób ukazywało się zdjęcie, w którym miejscu jest rana, jak należy pomóc. To też było działanie społeczne, to było działanie, w którym Maria Skłodowska-Curie bardzo zaangażowała się w czasie pierwszej wojny światowej. E, niestety, Maria Skłodowska-Curie umiera w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku we Francji. Została pochowana w Panteonie francuskim, czyli w miejscu, gdzie Francuzi chowają osoby, które są bardzo zasłużone dla e, francuskiej nauki.
Co ciekawe, kolejna ciekawostka związana z Marią Skłodowską-Curie to fakt, że jej córka otrzymała kilka lat później <clears throat> również Nagrodę Nobla w dziedzinie chemii, więc cała rodzina Skłodowskich-Curie jest to rodzina, która przyczyniła się do rozwoju nauki, która otrzymała aż trzy razy Nagrodę Nobla. Przypomnę, Maria w tysiąc dziewięćset trzecim roku, w tysiąc dziewięćset jedenastym, a jej córka w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Więc rodzina jest zasłużona dla rozwoju francuskiej, polskiej, ale również i światowej nauki. To jest nasza główna bohaterka, jest to pierwsza Polka, która otrzymała dwukrotnie Nagrodę Nobla. W naszej historii jeszcze żaden uczony, żaden pisarz, żaden polityk tej Nagrody Nobla dwa razy nie otrzymał. A kto otrzymał z Polaków Nagrodę Nobla? Nie jest może to lista długa, ale warto jednak poznać historię osób, które otrzymały Nagrodę Nobla. Otóż polscy nobliści to przede wszystkim literaci, to przede wszystkim pisarze, poeci i pierwszym pisarzem, który otrzymał Nagrodę Nobla, był Henryk Sienkiewicz w tysiąc dziewięćset piątym roku, czyli dwa lata po Marii Skłodowskiej-Curie. Widzicie go na fotografii. Henryk Sienkiewicz to przede wszystkim autor takich książek jak Quo Vadis, Krzyżacy, Ogniem i Mieczem, Potop czy Pan Wołodyjowski. Są to lektury szkolne, więc zapewne prędzej czy później się z tymi książkami spotkacie. Henryk Sienkiewicz, tysiąc dziewięćset piąty rok, kolejny polski noblista. Kolejny polski noblista to już jest Władysław Reymont, to jest pierwsza Nagroda Nobla otrzymana już, gdy Polska funkcjonuje, gdy Polska istnieje w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Reymont dostał <clears throat> Nagrodę Nobla za powieść Chłopi. Jest to książka, która opowiada właśnie historię życia tytułowych chłopów na wsi poprzez pryzmat czterech pór roku. Bardzo ciekawa książka w szkole średniej, nawet udało mi się w całości całą lekturę Chłopów przeczytać. A nie jest to najmniejsza książka, podpowiem. Polscy nobliści kolejni to jest Czesław Miłosz, również literacka Nagroda Nobla, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Miłosz tutaj został wyróżniony za twórczość, w której pokazuje, w jaki sposób funkcjonuje człowiek w systemach totalitarnych. Noblista, który żyje, czyli Lech Wałęsa, otrzymał Nagrodę Nobla w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Jest to postać związana przede wszystkim z ruchem robotniczym, ruchem Solidarności oraz walką o odzyskanie tej stuprocentowej niepodległości w latach osiemdziesiątych. Lech Wałęsa, co ciekawe, pochodzi z naszego województwa. Urodził się i wychował właśnie w okolicy Lipna i tam do Lipna również chodził do szkoły.
Kolejnym polskim noblistką, noblistą, a dokładniej noblistką jest, była Wisława Szymborska, która otrzymała Literacką Nagrodę Nobla w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku i tutaj właśnie Akademia Noblowska doceniła całokształt twórczości Wisławy Szymborskiej. No i nasza najmłodsza, ostatnia noblistka, która otrzymała Nagrodę Nobla w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli Olga Tokarczuk. Jest to nasz najświeższy noblista. Kilka miesięcy temu otrzymała właśnie Olga Tokarczuk Nagrodę Nobla, Literacką Nagrodę Nobla za rok dwa tysiące osiemnasty. Więc jak widzicie, mamy tych noblistów łącznie <clears throat> dziewięciu, z czego e, dziewięciu, tak, dziewięciu, tak, z czego pięć razy mamy Literacką Nagrodę Nobla. Właśnie na tej fotografii, na tym kolażu udało mi się znaleźć zdjęcie pokazujące wszystkich pięciu polskich na, e, laureatów Literackiej Nagrody Nobla, od Henryka Sienkiewicza poprzez Reymonta Miłosza, panią Szymborską i Olgę Tokarczuk. I to jest właśnie też taka ciekawostka, abyście zajrzeli na stronę Polskiego Radia, gdzie znajdują się ciekawe audycje opowiadające właśnie o poszczególnych noblistach, w jaki sposób i za co otrzymywali właśnie literackie Nagrody Nobla. Zachęcam, zajrzyjcie, strona polskie radio dwadzieścia cztery kropka p l, tam są ciekawe materiały, które również mogą poszerzyć Waszą wiedzę dotyczącą właśnie Nagrody Nobla. Co ciekawe, na koniec przygotowałem dla Was um, informacje o noblistach pochodzących z naszego województwa. Otóż w naszym województwie, na Kujawach i Pomorzu, urodziło się czterech noblistów. O Lechu Wałęsie już mówiliśmy. Jest to postać, która żyje do tej pory, która właśnie pochodzi spod Lipna. Co ciekawe, nawet funkcjonują w naszym województwie szkoły, które są imienia Lecha Wałęsy. Tutaj podam przykład: szkoła w Kowalewie Pomorskim, zespół szkół imienia Lecha Wałęsy. Ale również z naszego, z naszego województwa pochodzi trzech innych noblistów. To są takie ciekawostki. Między innymi ze Strzelna pochodzi Albert Michelson, z Wąbrzeźna Walter Ernst, z Włocławka Tadeusz Reichstein. I to są nobliści, którzy otrzymali Nagrodę Nobla. Michelson otrzymał Nagrodę Nobla w dziedzinie fizyki, Walter Nernst otrzymał Nagrodę Nobla z dziedziny chemii w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Tutaj macie, drodzy uczniowie, wypisane ich największe osiągnięcia. Na przykład Albert Michelson był to fizyk, który opracował właśnie, w jaki sposób można zmierzyć długość fal optycznych oraz obliczył prędkość światła. A Walter Nernst skonstruował między innymi lampę Nernsta oraz określił trzecią zasadę termodynamiki. Więc <clears throat> są to przede wszystkim uczeni z dziedziny fizyki i chemii. I teraz pewnie padnie dzisiaj pytanie, To dlaczego nie mówi się o nich, że są to polscy nobliści? Pamiętajcie, że w wieku dziewiętnastym i dwudziestym na początku Polska nie funkcjonowała jako kraj. Na terenie dzisiejszej Polski mieszkały osoby różnych narodowości. I na przykład Albert Michelson był z pochodzenia Żydem, a Walter Nernst był z pochodzenia Niemcem, więc dlatego oni nie liczą się do naszej listy polskich noblistów, mimo że urodzili się na terenie dzisiejszej Polski. No i trzeci z tego grona to jest Tadeusz Reichenstein, który w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku otrzymał Nagrodę Nobla w dziedzinie fizjologii, medycyny i co ciekawe, był to człowiek, który właśnie zajmował się produkcją witaminy C. Więc taka ciekawostka, <clears throat> mamy łącznie na terenie naszego województwa urodziło się i żyło czterech noblistów. Lech Wałęsa, to jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci, pokojowa Nagroda Nobla. Doszliśmy już do końca dzisiejszej lekcji. Warto zapisać najważniejsze informacje właśnie o Marii Skłodowskiej-Curie i polskich noblistach. I chciałbym, żebyście przede wszystkim zapamiętali, że wiek dziewiętnasty, druga połowa, jest to wiek, gdy rozwija się nauka, gdy powstaje wiele nowych przedmiotów, wiele nowych narzędzi, chociażby początki motoryzacji, rozwój medycyny czy rozwój fizyki, chemii. Maria Skłodowska-Curie trafia z Polski, z ziem polskich, z zaboru rosyjskiego do Francji, gdzie poszerza swoje właśnie badania razem z mężem Piotrem Curie. Udaje im się odkryć pierwiastki promieniotwórcze polon i rad i w tysiąc dziewięćset trzecim roku otrzymują za to Nagrodę Nobla. Kolejna Nagroda Nobla jest to rok tysiąc dziewięćset jedenasty. Tutaj już samodzielnie Maria Skłodowska-Curie otrzymuje Nagrodę Nobla. Co ciekawe, jest pierwszą kobietą, która dwukrotnie otrzymała Nagrodę Nobla z różnych dziedzin. Maria Skłodowska-Curie w czasie pierwszej wojny światowej pomaga żołnierzom, tworząc mobilne karetki, które właśnie wykonują zdjęcia rentgena, które pomagają leczyć rannych żołnierzy. Kolejna ciekawostka, jej córka po śmierci matki również otrzymuje Nagrodę Nobla. Łącznie w Polsce z Polaków Nagrodę Nobla otrzymali oprócz Marii Skłodowskiej-Curie Henryk Sienkiewicz, Władysław Reymont, Czesław Miłosz, Lech Wałęsa, Wisława Szymborska oraz w dwa tysiące dziewiętnastym roku Olga Tokarczuk.
No i koniec tej historii, można byłoby powiedzieć, ale nie oczywiście naszych lekcji. Jeszcze mamy przed sobą jedną godzinę historii, ale zanim to nastąpi, przeczytajmy kilka waszych wpisów. O, to nie jest od was wpis. <laughs> Jeszcze raz.
Może najpierw przeczytajmy. Maja do nas napisała. Hmm, Maja. Czy Romuald Traugutt miał żonę lub inną rodzinę, która widziała się z nim na co dzień?
Tak, Romuald Traugutt miał żonę, <clears throat> nawet miał e, dzieci, natomiast powiem szczerze, nie wgłębiałem się w jego tak bardzo życiorys. Wiem, że zanim został dyktatorem powstania, pełnił funkcję, <clears throat> był żołnierzem w armii carskiej, no a później właśnie zrezygnował ze służby wojskowej, no i przyłączył się do powstańców i został dyktatorem, więc rodzinę miał. Natomiast ile miał dzieci, jak się nazywała jego żona, to niestety tego nie jestem w stanie na tą chwilę Wam opowiedzieć, ale na pewno zapiszę sobie te pytanie i możemy wrócić na następnej lekcji do historii Romualda Traugutta, do jego szczegółów.
Jak długo żył Romuald Traugutt?
Oj, to też nie wiem. <laughs> Niestety, wiem, że...
Ale chyba umarł młodo, prawda?
Tak, tak, umarł młodo, umarł w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku, został przez Rosjan stracony.
I pytanie jeszcze jedno od Mai. Z jakich przyczyn zmarła Maria Skłodowska-Curie?
Maria Skłodowska-Curie zmarła przede wszystkim <clears throat> właśnie w wyniku napromieniowania tymi pierwiastkami, które odkryła, więc to jest taka troszkę przykra historia, ponieważ jej odkrycie wpłynęło na rozwój medycyny, ale prowadząc te wszystkie badania nie zawsze była odpowiednio zabezpieczona. No i jak zmarła <clears throat> w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, no to okazało się, że właśnie została też w swoim życiu napromieniowana zbyt dużą dawką właśnie tych promieni radiotwórczych, radioaktywnych.
I wpis od Adel. Dzień dobry, bardzo ciekawa lekcja, pozdrawiam. I jeszcze od Adriana. Bardzo fajnie prowadzi pan lekcję.
Dziękuję. Drodzy uczniowie, dzisiaj tych bohaterów było naprawdę sporo. O każdym można byłoby i na pewno o każdym powstała, a jak nie to powstanie książka. Taka ciekawostka o życiu i działalności Marii Skłodowskiej-Curie również <laughs> jest nie jedna książka. I co ciekawe, w Japonii jest to lektura obowiązkowa dla uczniów, którzy właśnie w ten sposób poznają życiorys naszej rodaczki, która otrzymała dwukrotnie Nagrodę Nobla.
Fantastyczna ciekawostka na koniec lekcji. Szkoda, że u nas nie ma lektury obowiązkowej o Marii Skłodowskiej-Curie.
No nie ma, ale mamy lektury na przykład powieści Henryka Sienkiewicza, też naszego noblisty. <laughs>
No tak. Słuchajcie, jest godzina czternasta czterdzieści dwa. O godzinie piętnastej rozpoczynamy historię dla klas piątych. O czym będzie, panie Szymonie?
O godzinie piętnastej lekcja dla klasy piątej. Będziemy rozmawiać o rozbiciu dzielnicowym. Też jeden z ciekawszych tematów i bardzo dużo postaci.
Rozbicie dzielnicowe, czyli podział Polski. Może wykorzystamy miecz, który stoi za panem Szymonem.
Tak jest, tak jest. Koronacyjny. <laughs>
Tak, albo koronacyjny, albo taki, który dzielił po prostu coś na pół. <laughs> Okej, nie zagłębiajmy się w szczegóły. O piętnastej do zobaczenia, widzimy się ponownie.